Wirtualny tydzień otwarty Uniwersytetu Zielonogórskiego. Prezentujemy poszczególne wydziały. Dzisiaj prezentujemy Wydział Matematyki, Informatyki i Ekonometrii. W związku z tym moimi gośćmi są panowie Jacek Bojarski, pan doktor Jacek Bojarski, dzień dobry, i pan doktor Maciej Niedziela z Ośrodka Zastosowań Matematyki i Informatyki. Cóż to jest w ogóle za wydział, bo jak się domyślam, że hierarchia tego jest właśnie taka. Korzeniem jest matematyka, informatyka i następnie dopiero ekonometria, czyli takie jest jakby, taka jest struktura, największy nacisk na matematykę.
Tak, oczywiście. To jest wydział przede wszystkim matematyczny z wykorzystaniem obecnie narzędzi informatycznych, wiedzy programowania i implementacji różnego rodzaju metod i algorytmów matematycznych, z naciskiem również na wykorzystanie w dziedzinie ekonomii, ponieważ mamy jeden z kierunków, który oferujemy dla studentów, to jest kierunek informatyka i ekonometria, czyli wykorzystanie metod statystycznych, analitycznych w różnego rodzaju procesach mikro, makroekonomicznych.
Mhm.
Natomiast w naszej ofercie są trzy kierunki. Kierunek matematyka, czyli ten taki najważniejszy. Informatyka, ekonometria, o którym wspomniałem. I jeszcze mamy trzeci, który jest bardzo mocno ukierunkowany już na takie praktyczne zastosowanie metod, narzędzi matematycznych, analitycznych. Kierunek inżynierski, inżynieria danych, gdzie kształcimy przyszłych analityków danych.
Czyli ten pierwszy kierunek matematyka, o którym pan mówił, to jest bardziej już kierunek teoretyczny?
Nie, nie jest to.
Nie.
Oczywiście tam jest ta, ta, ta matematyka najbardziej rozbudowana. Ta teoria matematyczna, którą ma, która jest niezbędna, jest uczona w, w szerokim, w szerokim podejściu, gdzie zahaczają studenci, wiedza i umiejętności, które przekazujemy studentom, zahaczają o wiele takich dziedzin matematycznych. Natomiast wśród specjalności są jak najbardziej wykorzystanie tych metod i narzędzi matematycznych, na przykład w bankowości, w ubezpieczeniach, w ekonomii, czy jest również specjalność modelowanie matematyczne.
Mhm. Powiedzmy coś może szerzej o działalności tego Ośrodka Zastosowań Matematyki i Informatyki, bo panowie obaj są związani z tym właśnie i o udziale studentów w tym.
Tak, jednocześnie oprócz tego, że jesteśmy pracownikami Wydziału Matematyki, Informatyki, Ekonometrii, to oczywiście jesteśmy również, jak gdyby tworzymy zespół O Z M I, Ośrodka Zastosowań Matematyki i Informatyki. Generalnie nasze działania ukierunkowane są na e, e, współpracy z ośrodkami e, przemysłowymi, tak, e, Obecnie rozwiązu- albo już rozwiązywaliśmy, albo obecnie rozwiązujemy szereg problemów, z którymi się zwracają do nas przedstawiciele różnych no, działów techniki. Robiliśmy analizy między innymi dla takich firm jak Ekonergetyka, e-obuwie, Hertz, z polskich firm to na przykład Vive Tauron, więc daleko poza granicami ten, ziemi lubuskiej. Praktycznie nie ma tematu, którego byśmy się nie podjęli. Wszędzie tam, gdzie pomysłodawcy tematów uważają, że matematycy mogliby jakoś im pomóc w rozwiązaniu pewnego problemu, który generalnie wiąże się z tym, że będzie się przekładać czy to na lepsze zyski, czy na optymalizację czasu pracy, optymalizację czasu produkcji, czy poprawę jakości produktów. Wszelkie elementy, które mogą wpłynąć na poprawę jakości pracy, efektów pracy i matematycy mogą pomóc, to my bierzemy w tym udział.
To bardzo kreatywna praca, bo za każdym razem musicie się mierzyć z czymś innym pewnie, dlatego że
Dokładnie.
Tak, to prawda.
różna jest specyfika, właśnie pan wymienił e-obuwie jednym tchem razem z energetyką.
Problemy, właśnie tutaj należy podkreślić interdyscyplinarność, bo ogólnie rzecz biorąc e, obecnie w dobie rozwoju techniki, a to ten impuls rozwojowy daje interdyscyplinarność, czyli z reguły powstają zespoły takie badawcze czy zespoły rozwojowe, w których są podstawą są z reguły matematycy, tak? Bo tym językiem matematycznym zapisuje się te problemy po to, żeby je później przy wykorzystaniu komputerów odpowiednio symulować, bo teraz umówmy się, nikt nie rozwiązuje problemów na kartce, hmm. tylko wykorzystuje komputery, odpowiednie oprogramowanie i przeprowadza symulację. W związku z tym te zespoły interdyscyplinarne w zależności od problemów to są mechanicy, to są fizycy, to są biolodzy, to są ekonomiści, to są fachowcy od utrzymania linii produkcyjnej, jeżeli temat dotyczy jakiejś tam optymalizacji w przemyśle. Szuka się wspólnego języka. To też jest taki pewien proces, bo to nie jest tak, że my się spotykamy i w ciągu godziny my możemy rozmawiać o tych samych, o tym samym problemie, o tych samych rozwiązaniach, natomiast każdy ma inny język. I kwestia porozumienia się, że, że i dotarcia do tego problemu i próby rozwiązania, to zajmuje trochę czasu. Natomiast naszą misją jest to, że z jednej strony łapiemy ten kontakt jako Instytut Matematyki w, w ramach O Z M I z przemysłem, ale głównie też po to, żeby naszych studentów wrzucić na głęboką wodę troszeczkę. To znaczy my ich wrzucamy w te projekty, oni z nami te projekty realizują. Co więcej, Organizujemy cyklicznie tak, taką szkołę modelowania matematycznego, w ramach której to właśnie studenci, nasi studenci tych trzech różnych kierunków muszą się zmierzyć z takim problemem. Przychodzi przemysł, rzuca problem i oni przez tydzień czasu pracują nad rozwiązaniem tego problemu, czy próbą rozwiązania, a, i później to, co jest najtrudniejsze i to też jakby jest widoczny mankament naszego systemu edukacji, samoprezentacja. Raz praca grupowa, czyli takie miękkie umiejętności, których w naszym systemie edukacji niestety słabo wyglądają. Raz rozłożenie obowiązków w grupie, praca w grupie, mhm. praca w zespole, a na końcu jeszcze prezentacja tego rozwiązania przed przedstawicielem przemysłu. Tak.
No pan mocno wyprzedził moje pytanie w sumie, bo ja miałem o to zapytać, o szkołę modelowania matematycznego i udział studentów.
Mhm.
Już pan odpowiedział na to pytanie, bo ja nie wiedziałem, co to jest tak naprawdę, a okazuje się, że to właśnie już zahaczyliśmy o metodykę w ogóle samych studiów, że nie, nie jest to tylko siedzenie gdzieś w sali wykładowej i pisanie dużych wzorów na tablicy, tylko coś innego.
Tak. No nasi studenci mówią, tak. Studenci mówią, że taki udział w takiej tygodniowej szkole daje im więcej jak kilka kursów semestralnych, tak?
No brawo.
Bo oni w tym momencie są, my się śmiejemy, skoszarowani trochę jak w wojsku, czyli e, przez tydzień czasu nie mają zajęć, tylko a, pracują w grupach nad postawionym problemem, oczywiście pod e, opieką instruktora merytorycznego, instruktora z przemysłu. E, próbują się ten problem rozwiązać, ale to, co chyba najważniejsze, oni dopiero wtedy czują, że faktycznie tą wiedzę, którą mają na tych studiach i te pojedyncze przedmioty, jak trochę jak wyspy bez mostu, czasami e, zaliczają egzamin i później dosyć często zapominają, co tam mieli na tym przedmiocie, a tu się okazuje, że to się wszystko łączy i tą wiedzę możemy z poszczególnych przedmiotów, z poszczególnych dziedzin wykorzystać i połączyć, tak?
I co jest może warto podkreślenia, większość tych studentów, którzy brali udział w, w szkole modelowania, albo studenci, którzy są dobrzy, wybijający się, od razu są wyłapywani po tych firmach.
Tak.
Generalnie dla firm, które rozwiązywali te problemy, po skończeniu szkoły rozpoczynają pracę w tych firmach, dlatego że no, po pierwsze firmy widzą pewien potencjał w samej matematyce, która pozwala im no, rozwiązywać pewne problemy, a drugie widzi, że nasi studenci pewnym poziomem wiedzy, umiejętności nie odbiegają od pozostałych i oni oczywiście szlifują swoje umiejętności potem dalej, ale już będąc studentami bardzo często pracują w tych firmach.
To też jest tak. Bardzo dobrze wspomniane.
Tak?
Wiedząc, że będę z panami rozmawiał, musiałem sięgnąć gdzieś do przepastnych czeluści internetu i poczytać trochę w ogóle, czym jest ekonometria. I dowiedziałem się jednego, że to jest dosyć prestiżowy kierunek i nie na wszystkich uczelniach on jest obecny, a na dodatek absolwenci mają szansę na dosyć lukratywną pracę. Dosyć dobrze zarabiają po studiach.
Tak, no generalnie matematycy, matematycy są cenieni nie tylko za to, jaką mają wiedzę matematyczną, ale jednak ten proces edukacyjny, który przechodzą, tak, umiejętność uczenia się, tak, pewien inny sposób myślenia, dochodzenia do, do sedna sprawy.
To prawda.
No i to jest podkreślane u pracodawców, że jednak matematyk trochę inaczej myśli. Ten.
Uh-huh.
No i druga rzecz, którą należy podkreślić, to w dobie teraz obecnie rozwoju technologicznego i zbierania danych, gromadzenia danych, różnego rodzaju systemów, którymi jesteśmy otoczeni, to mimo wszystko ja uważam, że ten topowy kierunek ten zawodu to jest analityk danych. On jest w, w, praktycznie e, osoba z umiejętnościami e, analitycznymi, e, obsługi programów, programów analitycznych, umiejętności wyciągania z danych odpowiedniej wiedzy, e, raportowania i prezentowania e, we wszystkich poszukiwanych zawodach, to to jest w top trzy tak naprawdę.
No właśnie, zanim zaproponuję panom pewną zabawę, bo uważam, że nie powinno być nudno, to powiedzmy jeszcze tylko o ofercie edukacyjnej. Kierunki prowadzone na wydziale, jak mam wypisane: matematyka, informatyka, ekonometria, inżynieria danych, studia pierwszego i drugiego stopnia. To są, coś można jeszcze o inżynierii danych może, bo już o ekonometrii coś powiedzieliśmy mniej więcej o tych.
Inżynieria danych to jest kierunek stricte ukierunkowany, pierwszy w Polsce. W momencie otwarcia to był pierwszy w Polsce kierunek inżynierski kształcący e, analityków danych. Czyli to jest e, oczywiście podstawa matematyczna, musi być ta wiedza, umiejętności matematyczne są na niezbędnym poziomie do tego, żeby wykonywać e, nawet zaawansowane e, symulacje, zaawansowane analizy na dużych zbiorach danych. A, czyli coś, co teraz w świecie jest e, na topie i, i najbardziej poszukiwane. Tak.
Mhm. No tak. W ramach prezentacji tego wydziału ja wymyśliłem taką, taką krótką zabawę dla panów. Wyobraźcie sobie, że ja jestem właścicielem agencji reklamowej, który ma stworzyć kreatywną kampanię i na co mam zwrócić uwagę, gdybym chciał zareklamować wasz wydział?
E,
Co powinno się znaleźć w reklamie?
co powinno się znaleźć w reklamie? E, no, my jesteśmy razem z Jackiem e, zwolennikami czy zwolennikami e, nie matematyki teoretycznej, ale zastosowań matematyki. W związku z tym my cały czas się nakręcamy w tej naszej działalności na to, że mamy kontakt z rzeczywistym problemem i coś, z czym sobie ludzie nie do końca radzą, nie wiedzą, jak znaleźć odpowiedź, my jesteśmy w stanie to zapisać wzorkami, I później dotknąć tego, e, wykorzystując komputer, znaleźć rozwiązanie, tak?
Czyli ja to przekładam jako szef agencji reklamowej na takie hasło, że pokażemy ci u nas na wydziale, że matematyka naprawdę ma związek ze światem.
Okej. Tak, jest obecna wszędzie dookoła.
O, no to już coś...
Tak? I tak naprawdę e, możemy sobie wyobrazić, jakiekolwiek urządzenie sobie e, mamy przy nas, tam wszędzie jest matematyka. Różnego rodzaju systemy, które nam podpowiadają, czy kurczak jest odpowiednio upieczony już w piekarniku, to tam w środku też jest jakiś prosty algorytm, który, który mierzy tą temperaturę i na podstawie tej temperatury określa, czy już to nasze danie jest gotowe do, do spożycia. Tak? Um, cała sztuka w wykorzystaniu modeli matematycznych i metod matematycznych polega na tym, że powinniśmy użyć możliwie najprostsze narzędzie matematyczne, najmniej skomplikowane do tego, żeby uzyskać odpowiedzi na zadawane pytania z żądaną przez nas dokładnością. To jest cała sztuka. To jest tak, jakbyśmy powiedzieli, że dobry mechanik jest taki, który przy użyciu e, zwykłych kluczy i śrubokrętów jest w stanie nam naprawić samochód. Jak sobie pomyślimy, to nie do końca teraz jest, bez komputera powiemy, że nie da rady, nie?
Czyli taka... To znowu to przełożę jako, jako szef agencji reklamowej, że nauczymy cię ergonomii myślenia na przykład.
Tak, tak.
Dobrze trafiłem? Dobrze.
Ergonomii, ale też e, takiego myślenia logicznego e, i podejścia analitycznego do rozwiązywania problemów. W ten sposób, tak?
Tak, ja może wtrącę, to Galileusz już powiedział, że e, natura jest spisana językiem matematyki. Także, tak?
Wykorzystamy to w reklamie. Zdecydowanie. Zrobię tę reklamę.
Więc żeby zrozumieć naturę, należałoby w pierwszej kolejności zrozumieć matematykę, czyli język natury.
No właśnie, to na koniec, żeby nie straszyć tą matematyką, bo wiem, że absolwenci liceów czy w ogóle młodzi ludzie mają podejście takie najczęściej wyniesione ze szkoły właśnie, że matematyka jest czymś trudnym. Jaka, nie wiem, dodatkowa wiedza czy predyspozycje stanowią o tym, że, ten, że człowiek mógłby odnieść sukces na takim wydziale, że chciałby to studiować i nie jest to trudne? Obalmy ten mit.
E, chęć dążenia do poznania to jest przede wszystkim odkrywania świata. A troszeczkę studiowanie się zmieniło przez ostatnie lata, to też musimy jasno zaznaczyć. To już nie jest żmudne siedzenie w bibliotece, wyszukiwanie książek trudno dostępnych i ewentualnie kserowania jakichś tam artykułów, które, które nie są dostępne albo są w niewielkiej ilości. Teraz mamy jedną dużą bibliotekę wirtualną. I tak naprawdę w świecie wirtualnym, w internecie mamy mnóstwo materiałów niezbędnych do tego, żeby rozwiązywać różnego rodzaju problemy przy wykorzystaniu matematyki. Trudność polega tylko na tym, żeby odsiać, co jest dobre, a co jest złe, co jest prawdą, a co nie do końca jest dobrze tam zapisane i co nie do końca możemy wykorzystać w naszym rozwiązaniu. I my raczej w tym kierunku też idziemy, żeby młodym ludziom pokazać, w jaki sposób oni mogą tą ogromną bibliotekę, którą mają we własnym domu, a my im dodatkowo jeszcze pewne drzwi tam uchylamy, ponieważ Uniwersytet i Instytut Matematyki ma dostęp do różnego rodzaju czasopism, z, gdzie, gdzie mamy publik- nowoczesne publikacje, najnowsze publikacje. W związku z tym to jest tylko kwestia umiejętności wykorzystania, tak? I, ale trzeba być otwartym. No jeżeli robię coś, co mi sprawia przyjemność, to myślę, że te trudności po drodze jesteśmy w stanie pokonać.
No, czyli ustalmy, że te studia, znowu wykorzystamy to w reklamie, mogą sprawiać przyjemność, tak powiedzmy, podsumowując już tę rozmowę.
Tak jest.
Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku Wirtualnego Tygodnia Uniwersytetu Zielonogórskiego prezentowaliśmy Wydział Matematyki, Informatyki i Ekonometrii. Moimi gośćmi byli doktor Jacek Bojarski. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I doktor Maciej Niedziela, z, obaj panowie z Ośrodka Zastosowań Matematyki i Informatyki.
Dziękuję bardzo.
Na pewno się jeszcze spotkamy. Studiujmy razem. Dzięki za uwagę. Artur Belling.